Ciekaw jestem, Grzegorz, jakbyś się tak pojawił na, na lotnisku.
No,
No, mam taki bagaż podręczny.
ja mam, ja mam bardzo pilną robotę w Bułgarii na Złotych Piaskach. Muszę tam pospawać jeden płot. Przepraszam Państwa. <laughs> I do odprawy. Cześć, witam Was Maniacy Spawania. W tym odcinku mamy bardzo, bardzo ciekawe urządzenie. Oczywiście nie dostaliśmy go na zawsze, oczywiście nie bierzemy pieniążków za demonstrację. Jest to po prostu urządzenie, które udostępniła nam firma Lorch do pokazu. Z racji tego, że uważam, że jest to naprawdę ciekawostka, przynajmniej ja nie miałem wcześniej przyjemności korzystać z takiego urządzenia, ani bawić się nim wcześniej. I o co tu chodzi? Wy pewnie już widzieliście w tytule, że jest to spawarka bezprzewodowa. No więc zapytacie, jak to działa? Działa to na zasadzie akumulatora. W tym momencie tutaj mamy tą małą spawareczkę. Mamy tutaj najprostszy T I G Lift oraz M M A elektrodę. Tak jak widzicie, nazwa tego urządzenia jest to micor stick sto osiemdziesiąt. Poniżej mamy baterię. Ta bateria nam starcza do pospawania bodajże ośmiu elektrod trzy dwa na pełnej mocy, wyspawania pełnych ośmiu elektrod. Z tego co pamiętam, ty też to pamiętasz?
dziewięć i podobno z dziewiątej elektrody zostaje dziesięć centymetrów. Elektrody mają długość trzysta pięćdziesiąt milimetrów.
Dobra, idealnie zapamiętałeś po prostu. <laughs> Jestem pod wielkim wrażeniem. <laughs> Ale wracając do tematu, no powiecie, no kurde, ale co to jest, dziewięć elektrod, no przecież to tak cały dzień nie będę spawać dziewięć elektrod. No i macie rację, to nie o to w tym chodzi, żeby spawać tym urządzeniem cały dzień, aczkolwiek można to robić. Mamy tutaj jeszcze taką walizkę, oczywiście to wszystko zaraz zademonstrujemy. Chodzi o to, że możemy spawać tą spawareczką w sieci, natomiast w momencie, kiedy mamy taką potrzebę polecieć, nie wiem, na pole pospawać coś od traktora, bo się urwało, taki przykład, cokolwiek, no nie wiem, płot u sąsiada czy u sąsiadki. Bierzemy to, bierzemy tą walizeczkę na plecy, tak jak widzicie, jest tutaj nawet plecaczek już przemyślany. Prosty kabelek, elektroda i jazda. Uruchomienie tego, tak jak widzicie, też jest niesamowicie proste. Po prostu przytrzymujemy dłużej ten guzik. Widzicie, spawareczka nam się załącza w tym momencie. Załącza. Załącza, załącza.
Ważne, żeby działało.
<laughs> Spawarka zaczyna nam działać w tym momencie. Docelowo mamy ustawiony M M A, czyli elektrodę. Możemy się, tak jak wcześniej wspomniałem, przełączyć na najprostszą wersję T I G A. Ona działa do dwustu amperów, co zwracam uwagę też jest, no pamiętajmy, że działamy na baterii. Także też jest niesamowicie.
Elektroda celulozowa sto pięćdziesiąt amperów oraz elektrody po prostu M M A również sto pięćdziesiąt amperów. Ale odsuwając to urządzenie na bok, przejdźmy do samej walizki, w której widzicie prostą instrukcję obsługi. Myślę, że do tego urządzenia ona nie będzie aż tak mocno potrzebna. Ładowarkę. Ładowarkę zaraz jeszcze pokażemy oczywiście z bliższa, podepniemy pod sieć, żebyście zobaczyli, że faktycznie ładuje nam się. Kabelki. Uchwyt, uchwyt masowy, kabel masowy.
Zwane czasem przewodami.
No tak, tak, żeby się nie czepiał.
Przewód.
Pan inżynier spawalnik twierdzi, że jest to przewód masowy. Przepraszam. <laughs> Do tego zaraz dojdziemy. Przewód niemasowy oraz wcześniej wspomniany kabel sieciowy, o którym mówiłem. Wystarczy po prostu odpiąć, a zresztą też, też zaraz to zademonstrujemy. Odpinamy z tyłu zasilanie z baterii, podpinamy to, podłączamy pod gniazdko dwieście trzydzieści i już możemy spawać urządzeniem cały dzień z sieci. Proste rzeczy takie jak maska, bla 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 i inne pierdoły, tego myślę, że Wam nie muszę pokazywać. Tadek,
Słucham cię.
czemu tak poplątałeś te kable nieładnie?
Żebyś miał co robić. Dobrze ci idzie.
Dziękuję.
Tylko jakbyś tak troszkę szybciej rękami przebierał.
Ja to później zmontuję tak, że się okaże, że przebieram trzy razy szybciej niż <laughs>
Ach, jasne. Magia czarna.
No, magia montażu. Dobra, podejdźcie tutaj bliżej. Pokażę Wam z bliska yy, gniazdo do przyłączenia ładowania. To wygląda w ten sposób. Taki patent przekręcany. Robię to drugi raz w życiu. Mam nadzieję, że dobrze. A nie, nawet się nie zbłaźniłem. Bardzo prosta sprawa. Yy, pociągamy ten bolec do siebie. Przekręcamy i to nam schodzi. W momencie zapinania to samo. Tak więc, skoro już mamy wpiętą ładowarkę, Do...
Zwykłe gniazdko dwieście trzydzieści woltów.
Dokładnie. Pyk, tu mam się coś...
Chociaż ostatnio to chyba dwieście czterdzieści.
Tak? Znowu się zmienił.
No.
No i mamy informację o, odnośnie stanu naładowania baterii. Tak jak, tak jak widzicie, my ją sobie już naładowaliśmy wcześniej. Po to, żeby się pobawić. Zresztą sprawdzimy to, ile faktycznie wyciągniemy na tej baterii spawania. Natomiast w chwili, kiedy nie ma takiej potrzeby, żebyśmy spawali traktor na środku pola i możemy korzystać po prostu z gniazdka, robimy to też w bardzo prosty sposób, czyli wyciągamy ten kabel.
Przewód przyłączeniowy z baterii i bezpośrednio wpinamy się z sieci.
Wyciągamy ten kabel i podłączamy przewód sieciowy. <laughs> I podłączamy inny kabel.
Jak żeś rzekł.
To w dobrą stronę kręcę. W tym momencie działamy już po prostu z sieci dwieście trzydzieści. Tak jak widzicie, bateria jest wyłączona, urządzenie mamy włączone. Ciekawostką jest to, że w momencie, kiedy jesteśmy na baterii, mogliśmy maksymalnie spawać prądem rzędu sto pięćdziesiąt amperów. Natomiast mamy troszeczkę wyższy zakres na sieci dwieście trzydzieści, co też jest fajne i myślę, że dobrze przemyślane. No i myślę, że w tym momencie na spokojnie przejdziemy sobie znowu na zasilanie z baterii. Ja założę tą spawarkę na plecy, bo mam taką zachciankę spawać ze spawarką na plecach, nigdy tego nie robiłem. I zaczniemy czaskać elektrodę z elektrodą, zobaczymy, ile faktycznie na tej baterii będziemy w stanie położyć spoiny.
To jest taki twój jakiś nowy fetysz?
Nowy fetysz, wiesz, jeszcze go nie miałem, ale myślę, że spawa... Słuchaj, ile osób na świecie może powiedzieć, spawałem ze spawarką na plecach?
No nie wiem, muszę też czasem.
<laughs> To te, teraz to już w ogóle jak jetpack, nie? Wracając do tematu samego urządzenia, jest zadziwiająco wygodne na plecach. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, czy to jest y, zasługa samego stelażu, ale no naprawdę to urządzenie nie jest jakoś szczególnie ciężkie, żeby było śmieszniej. Także myślę, że nie ma problemu, żeby faktycznie nawet biec z tym na plecach do tego połamanego traktora. Fu. Dawaj, panie elektrody.
Piękny dzień dzisiaj.
Cudowny. Ja gdzieś miałem rękawice do spawania, ale oczywiście zgubiłem. No dobra, mój najlepszy serdeczny przyjaciel Radek, magister inżynier spawalnik, no postarał się po prostu niesamowicie. Przyniósł złom. Ten złom to jest mega zasyfiony ocynk albo <laughs> mega zasyfione inne profile. Dziękuję. <laughs>
Zapomniałeś wspomnieć o elektrodach.
Tak, elektrody też oczywiście pokażemy z bliska. Zapraszam. Żeby nie było, słuchajcie, za łatwo. Tak, to są akurat te, te początki.
Po prostu są tak oskubane końcówki. No ale dobra, testujemy, testujemy, sami wiecie, zresztą kto, kto tam śledzi nas już od jakiegoś czasu, doskonale wiecie, że lubię testować sprzęty w trudnych warunkach, lubię testować maksy sprzętów. Niektórym się to nie podoba, no ale trudno, ten typ tak ma. Prawie popsułem, bo ktoś kółek nie zablokował.
Ciekawe.
Dobra, to patrzcie, mega wygodne miejsce na kable. Cyk. Ja już to widzę oczami wyobraźni, jak, bieg, jak biegnę do tego traktora.
Wiesz co, ja po prostu nie mogę się doczekać momentu, kiedy będziesz chciał włączyć tą spawarkę.
Nie, ja już to przewidziałem wcześniej i stwierdziłem, że ty ją włączysz i dzięki temu też będziesz mógł nagrać z bliska, jak to wygląda. To jest bardzo dobry system. Ale zanim to zrobisz, to ja jeszcze muszę zrobić najważniejszą rzecz, bo nie wiem, czy wiecie, ale nie można zacząć spawania w takim plecaku, dopóki nie zapniemy go tu. Uruchamiaj, majster.
Powiem Ci szczerze, że nawet się udało.
Nawet się udało. Czyli mamy, mamy ustawione M M A i mamy maksymalnie sto pięćdziesiąt amperów, tak?
Dokładnie.
Dobra, super. Bardzo mnie to cieszy.
A czyżbyś miał oczy z tyłu głowy?
Tak. Mam nadzieję tylko, że uda się wystartować skutecznie z tymi elektrodami.
Może być ciężko, jeżeli chodzi o ten ocynk, bo to jest ocynk plus farba.
No widzę. Dziękuję.
Ale smażysz
Ale jak ona ładnie smaży na tej baterii, no przecież kurde, jedziemy cały czas na baterii. Jak dla mnie to jest niesamowite. Naprawdę bardzo ładnie spawa.
i to jedziemy kiepskimi elektrodami.
No, mega kiepskimi i na mega super materiale. Eee, dobra, elektroda numer jeden wysmażona. Zaczynamy elektrodę numer dwa.
Elektroda numer dwa wysmażona, nawet gdzieś tam dziurę zrobiłem. W tym momencie jej nie widać przez syf, ale gdzieś tutaj wpadłem.
Materiał jest cztery milimetry grubości.
Okej. No nie no, to, to jest chyba już przegięcie. <laughs> Mega wspaniała elektroda numer trzy, która jest zjedzona, nie wiem czy to widać dotąd.
Nie widać, spawaj.
<laughs> No nie widać, spała, jedzie. To jedziemy po same końce też, żeby nie było. Elektroda numer trzy. Wysmażona cała. No i
Może spróbuj coś mega zardzewiałego. Co ty na to, żeby taki ceowniczek pospawać?
no, bardzo mnie to cieszy, oczywiście. Dziękuję za taką możliwość. <laughs> Jak zwykle jestem ci mega wdzięczny. Dobra, elektroda numer cztery. Tak jak widzicie, również wspaniała.
Obawiam się, że brakuje masy.
<laughs> Czyżby materiał był zardzewiały?
Nie, niemożliwe. Jak ja kocham tą szybicę.
Mamy trzy kreski z pięciu na baterii.
Okej, a to jest elektroda numer?
Nie wiem, policzymy później końcówkę.
<laughs> Okej. No, elektroda numer pięć albo sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Elektroda numer pięć. Jazda.
Żałuj, że nie widzisz, jak pięknie odciąg pracuje.
Uwierz mi na słowo, czuję.
Aha.
Następna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie mam niczego pod butem? Chyba nie. Okej, czyli elektroda numer sześć. Elektroda numer sześć. Bywały gorsze.
Też, też wspaniała.
Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery.
Czekaj, sprawdzę, czy ci się nie zagrzały przewody. A, sorry, przecież tu nie ma przewodów.
Eee. <laughs> A jak sucho, masz coś do picia? <laughs>
<laughs>
Oj, oj. No trudno, no. Lepszy taki suchar niż żaden. <laughs> Elektroda numer siedem już chyba, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak jest, siódma elektroda.
Boisz się, że zrobię ci konkurencję z sucharami?
O, możliwe. Damn! Słuchaj, to jest ósma elektroda już w tym momencie. Słuchajcie, to jest w tym momencie już ósma elektroda, czyli teoretycznie powinna być nasza ostatnia.
Nie no, miało być do dziewięciu.
Aha, no to przepraszam, przedostatnia.
O, jak delikatnie, fajnie zajada.
No, masakra właśnie. Bardzo ładnie, nie klei.
Hops. Elektroda numer dziewięć. Czyli już jest lepiej niż być miało. Uwielbiam tą szubicę. Czyżby to był koniec?
Tak. To jest już koniec.
Tak. Czyli mamy osiem i pół elektrody wyspawanej na baterii. Znaczy się jestem pełen szoku i podziwu, nie? Naprawdę nie sądziłem, no nie sądziłem wielu rzeczy. Po prostu sam fakt spawania bezprzewodową spawarką jest dla mnie mega, mega śmieszny i zadziwiający zarazem. Mamy prawie metr spoiny na baterii. Jest to urządzenie niesamowicie mobilne, bo taki jest jego zamysł. I zwróćcie uwagę na to, że zamysłem tego urządzenia jest to, że mamy nagłą awarię, awarię, mamy coś pilnego, mamy coś właśnie gdzieś, gdzie nie ma e, łatwego dostępu do gniazdka. I w zupełności ten metr spoiny wystarcza, żeby tą taką nagłą awarię gdzieś tam załatać. No to, to jest dla mnie niesamowite. Zresztą nie wiem, czy to było widać na filmie, czy nie. E, Widzieliście, specjalnie też wam pokazywaliśmy, w jakim stanie były te elektrody. One były specjalnie wyselekcjonowane z tego, co mamy, żeby były jak najgorsze, w jak najgorszym stanie, po prostu takie typowe odpady, które się już wyrzuca. A widzieliście, jak ten łuk fajnie zajarzał. On no, nie kleił tej elektrody, tylko tak strasznie miękko startował do momentu, aż sobie wytopił ten materiał bez okuliny i można było jechać dalej. Zaraz może to zbijemy tą zgorzelinę i zobaczymy, co się będzie działo.
Nie boisz się?
No nie boję się z racji tego, że fajnie się tym spawa, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, no nawet jak będzie chuj, sorry, w jakim stanie były te elektrody i materiał, no umówmy się.
Kiepskiej tan- tanecznicy rąbek u spódnicy.
No ja wiem, wiem, wiem.
Pamiętaj.
Nie umiem spawać, no ale to trudno, nie każdy musi umieć.
Nie każdy spawający musi umieć spawać, tak?
<laughs> No e, tam chciałem tylko zarysować, czy odpadnie.
No, ja widziałem.
Dobra, sprawdźmy, czy ryśnięciem elektrody odpadnie zgorzelina, nie?
Mm.
Tutaj wpadło, tutaj wpadło.
Tutaj masz pe-, pęknięcie, masz.
O, okej, jest faktycznie. Faktycznie. Spójrzcie na to, no. Nie dość, że farba, nie dość, że ocynk, nie dość, że stare elektrody. A i tak ta spoina w miarę, w miarę wygląda, w sensie takim, że no wygląda jak na ten stan materiału. Spodziewałbym się czegoś gorszego. No tutaj potrzebujemy jakiejś motywacji. Mamy mały motywator do zgorzeliny. Tak to wygląda. Żeby było śmieszniej, to tutaj te początki spoin to są początki zrobione bez otuliny na elektrodach. No i też, bo mega, mega zresztą widać po tym, po tym ceowniku, jak on jest zardzewiały. Mega dużo rdzy, a mimo wszystko nie jest źle.
Nie.
Nie, nie, ja wiem.
Gdzie? Nie, nie, nie.
Nie, nie. W ogóle nie było widać, jak się topi przy spawaniu.
Słuchaj, taki temat jest, to jest e, taka dobra piąteczka, nie? A pięć.
No, na oko też bym tak powiedział.
A jeżeli my tu wyspawaliśmy prawie metr spoiny A pięć, e, to tak naprawdę, jeżeli byśmy zeszli z wielkością spoiny, to moglibyśmy A trójki zrobić, myślę, że śmiało dwa metry.
Znaczy się, jest jeszcze inna sprawa. Po pierwsze, na czystym materiale spawałoby się zdecydowanie szybciej i lepiej. Z racji tego, że tutaj też trzeba było czekać, aż ta farba, ten ocynk, aż to wszystko się wytopi, dopiero dalej można było ciągnąć tą spoinę, prawda? W momencie, gdybyśmy mieli ten materiał czysty i elektrody po prostu dobre, nie powiem, że w lepszym stanie, po prostu <laughs> dobre elektrody, prawda jest taka, że na pewno pospawalibyśmy jeszcze więcej.
Mhm.
To były mega ciężkie warunki do, do spawania, także no sami, sami ocencie, tak, żeby później nie było znowu, że nie wiem, że coś tam namawiam, że coś mówię, że coś sugeruję. Sami widzicie, jak to wygląda. No, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, chociaż ci, którzy oglądają, też wiedzą, że bardzo lubię i cenię firmę Lorch. No, moim zdaniem robią naprawdę rewelacyjne sprzęty, a to, co tutaj wykonali, to jest no, niesamowite. Po prostu niesamowite. Bezprzewodowa spawarka na baterię. No, nie, nie, nie sądziłem, że kiedyś to zobaczę.
Kawał dobrej roboty.
Na pewno taką chcę. Nie pytajcie mnie o cenę, bo, bo nie znam, od razu mówię. Tak jak zresztą wiecie, jeśli znam cenę, podaję od razu, natomiast tutaj są ceny po prostu katalogowe. Ja też ich nie znam. Także co? Dzięki śliczne za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zobaczycie ciekawy pomysł na, na użycie jeszcze tej spawareczki, póki ją mamy.
Zanim ją oddamy, wykorzystamy jeszcze ją, myślę, do paru fajnych rzeczy. Także dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.